Wszystkich bardzo serdecznie. Zobaczcie, czy to się nagrywa, tak to się nagrywa. Dzisiaj otworzymy małą skrzyneczkę serii pucharków i błaga Megaboxa. Tym razem na koncie mojego brata, ze mną dzisiaj jest Michał. Tym razem po raz pierwszy on to wszystko obserwuje. Powiedz coś.
Cześć, jestem Michał i też z Kubą gram w Brawl Stars. Był jeszcze taki jeden odcinek,
Tak, jakby coś się nazywam Kuba, nie?
jak graliśmy razem.
Tak, był, tylko że niestety nam nie wyszedł. Ale dobra, my już zaczynajmy. Także łapeczka w górę, subskrypcja, bowiem no jest mini opening i jest szansa na postać. A my już otwieramy pierwszą skrzynkę. O, już nam się zaczyna lagować. 8 do Penny i 10 do Broka. W sumie średnia skrzynka, bowiem do Broka punkty nawet fajnie. I dobra, to na co czekamy cały czas. Być może nasz ostatni mega box. No, być może nasz ostatni mega box w tym czwartym sezonie, bowiem niedługo już Jest! Jest szóstka! Będzie coś. Tylko to może być jeszcze gadżet. 8 do Shelly, 9 do Poco.
No, będzie gorzej. Na pewno będzie gorzej.
Zawsze trzeba wierzyć. 12 do Tary, 26 do Penny.
Na pewno będzie gorzej.
Jest ta jedyneczka, no widzowie, no. To nie jest żaden, to nie jest ustawione.
Na pewno będzie.
Jest! Jest postać!
Rico! Rico!
No, co prawda bardzo rzadki, ale mamy postać, mamy Rico. Kurczę, ja chciałem tutaj Jackie albo Daryla, bo są fajni, ale w sumie spoko. Mamy zadymiarza, jeszcze była szansa na gadżet do Shelly. Ej, no to fajnie, mamy po raz
Kończymy w końcu cały karnet.
w sumie po raz pierwszy mamy zadymiarza na odcinku i patrz, no brakuje ci tylko Daryla, Jackie, a potem same najlepsze epiki będą ci leciały, tak jak mi. Ah, no dobra. No może zbyt krótki to był odcinek, ale fajnie, no. No kurczę. Naprawdę. I postaramy się skończyć ten karnet do końca sezonu, bo do końca sezonu jakieś już 3-4 dni zostały. To do końca tego czwartego sezonu.
Pokażemy wam, jak odblokujemy pakiet odznak.
No nie, będziemy to pokazywać, jak to wbijemy. Albo tego Big Boxa na końcu, no nie wiem. Piszcie w komentarzu, co mamy dalej robić. Jak wy myślicie, jaki będzie nowy sezon, a my się z wami żegnamy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!